Powiem Wam, że jeszcze pod koniec marca, jeszcze na początku kwietnia, oszukiwałem się, że nie jest źle. Tak sobie wmawiałem, że zima to wiadomo, że to się zdarza, bo jak jest zimno, to się tak jakoś tak bardziej tego chce. No tak czułem, że jak wiosna wpadnie na grubasie, to mi przejdzie. A potem przyszły święta. Dwudniowy festiwal żarcia i robienia głupich min przy stole. I dziś już się nie oszukuję. Dziś wiem, że jest źle. Dziś już wiem, że w moich żyłach płynie majonez, że cały jestem majonezem. I wstydzę się tego. Dzień dobry bardzo. Jest taka piosenka takiego zespołu, co to się zwie Nocny Kochanek, która traktuje o jedynej prawdziwej Zatoce Piratów. O miejscu w internecie, które łączyło ludzi. O serwisie, który powstał na fundamencie czystej, nieskalanej prawami autorskimi miłości. Piracone tam było wszystko. Przemysł gamingowy, filmowy, software'owy straciły tam pewnie miliardy dolarów. To było miejsce w sieci, które pokazało środkowy palec ruskim na bazarach sprzedającym pirackie kopie gier za pięć dyszek. Nie tęsknię do tych czasów. To była samowolka kompletna, rzeczywistość wysoce wschodnia, w której obowiązywała jakaś pochwała kradzieży dzieł wszelakich i mentalność nakazująca myśleć, że to, co jest w internecie, to jest albo powinno być darmowe. Cieszę się, że w takim ogólnym ujęciu jako społeczeństwo wyleczyliśmy się z torrentów, ale cieszę się też, że powstanie serial opowiadający o The Pirate Bay, bo historia tego serwisu to w jakimś stopniu historia internetu i różnicujących się sposobów dostępu do treści. Serial opowie o losach założycieli serwisu, którzy postawili Zatokę Piratów jako protest przeciwko prawom autorskim. Twórcy, w tym scenarzysta Piotr Marciniak oraz reżyser Jens Jürgen, mówią, że będzie to sześcioodcinkowa historia pełna wzlotów i upadków. Ponadczasowa opowieść o konflikcie pokoleniowym czy coś. A, i serial ma być zwariowaną podróżą, bla, bla, bla. No jak widać, twórcy podzielili się z nami marketingowym bełkotem o niczym, więc pozostaje poczekać do premiery, która odbędzie się nie wiadomo kiedy. Jak już serial ujrzy światło dzienne, to nie uważacie, że jedynym słusznym sposobem na jego skonsumowanie byłoby pobranie go z torrentów? Nie no, tak se gadam. Sześć samochodów w jednym miejscu parkingowym. Brzmi jak niedziela handlowa przed centrum handlowym, albo jak powrót do chaty grubo po szesnastej, kiedy mieszkamy w centrum dużego miasta? Tak. W tym jednak przypadku mowa o piętrowym parkingu. Pierwszym tego typu publicznym parkingu w kraju nad Wisłą. Obiekt powstał w Katowicach i jak przekonują władze miejskie, a ja im tam ufam, to parking zajmuje niewiele miejsca, a mieści wiele samochodów. No jest piętrowy, więc ten brzmi legitnie. A, a konkrety. Ten automatyczny parking ma powierzchnię klasycznego parkingu na czterdzieści aut, a mieści ich dwieście czterdzieści, bo wiecie, jest piętrowy. Obiekt bazuje na polskiej technologii opracowanej przez firmę Grand i działa tak, że wjeżdża się na miejsce, wysiada z samochodu, który zostaje wywindowany do góry albo w górę.
Potem, żeby odebrać auto, płaci się hajs, a auto zostaje odwindowane w dół albo na dół. Prosta rzecz, która do użytku ma zostać oddana jakoś latem. Kosztowała dwadzieścia trzy bańki i stanęła sobie na tylnej Mariackiej we wspomnianych Katowicach. Bolt stracił licencję. Co z Uberem? Czy wszyscy zginiemy? Dlaczego czarna skrzynka jest pomarańczowa? Dlaczego choć ziemia jest okrągła, to ludzie się po kątach, no wiecie, luz, nic się nie dzieje. Bolt owszem stracił licencję, a konkretnie Główny Inspektorat Transportu Drogowego cofnął licencję firmie pośredniczącej w świadczeniu usług przewozowych, dlatego że firma ta zlecała wykonywanie przewozów podmiotom bez wymaganych do tego uprawnień. Były też cyrki w postaci niezgłaszania pracowników do urzędów, zatrudniania ich na jakieś umowy typu jedna szesnasta etatu, takie tam machlojki prywaciarzy. Czy to koniec wszystkiego? Nie. Boltem możemy ciągle jeździć, bo usługi świadczone są przez inną spółkę, Bolt Ride, która działa równolegle z Bolt Services i nie jest elementem postępowania administracyjnego. Z dużej chmury mały deszcz, że tak sobie rzucę. Nowy minister, nowe wydatki. Spokojnie, nikt nie wpadł na pomysł programu Krowa Plus albo Lotnisko dla Młodych. Po prostu nowy minister cyfryzacji, Janusz Cieszyński, zapowiedział, że dostęp do szybkiego internetu na terenie całego kraju jest dla niego absolutnie najważniejszy i planuje wpompować w ten temat gruby hajs. Minister rozkminił, że w Polsce jakieś dwa miliony gospodarstw domowych nie ma dostępu do szybkiego netu i chce to zmienić. Ile złotówek pan minister wrzuci w realizację swoich zapowiedzi? Według firmy Telco dorzucenie do pieca i dostarczenie światłowodowego internetu do nieco ponad półtora miliona domów kosztować winno jakieś osiemnaście miliardów złotych.
Miliardów?
Miliardów. Ciekawe jest to, że znając realia, mówimy pewnie o inwestycji na poziomie dwudziestu miliardów złotych, gdzie dziesięć miliardów mogą pokryć fundusze unijne. Pytanie, czy ministerstwo faktycznie ma jakieś dane sprawdzalne, takie akuratne? Wiecie, czy faktycznie dwa miliony domów bez szybkiego neta mamy w kraju jeszcze, a może trzy miliony, a może jeden? I co z premiami dla prezesów? Osobny budżet, czy mają się zawierać w tych circa dwudziestu dużych bańkach? Ajajajajaj, dużo tych niewiadomych tu jest, choć pomysł szlachetny i tu daję okejkę. Aplikacja do zakupów w Żabce. Aplikacja do odbierania paczek z paczkomatów. Aplikacja do wyszukiwania promocji na cheeseburgery. Do wszystkiego mamy dziś aplikację. Czy zatem powinno dziwić, że Państwowa Straż Pożarna przygotowała apkę pozwalającą na wyszukiwanie schronów w naszym bezpośrednim otoczeniu? Aplikacja nazywa się Schron, co jest spoko, bo trudno będzie pomylić ją z czymkolwiek innym, i pozwala na znalezienie miejsca, w którym będziemy mogli się schować, kiedy jakaś klęska żywiołowa zechce zepsuć nam dzień. Klęska albo nie wiem, wojna czy coś. Schron póki co działa tylko webowo, jest bezpłatny i anonimowy, bazuje na mapach OpenStreet i jest naprawdę turbo przyjemny w obsłudze. W aplikacji znajdziemy jakieś dwa tysiące obiektów klasyfikowanych jako schrony, dziewięć tysięcy miejsc ukrycia, tak zwane schrony niehermetyczne i dwieście dwadzieścia cztery tysiące miejsc doraźnego schronienia. Super fajna rzecz, abyśmy nie musieli sprawdzać jej w wymiarze praktycznym. Jak Wam minęły święta? Były zdrowe i spędzone w rodzinnym gronie? Radosne, ale jednocześnie spokojne?
No ciekaw jestem, czy komuś sprawdziły się te życzenia przysyłane przez wujów i ciotki es em esami, czy mailowo od, od sklepów, w których kiedyś przyszło nam kupić tabletki do zmywarki. Nic to, ja Wam życzę wszystkiego dobrego po świętach i zachęcam do ruchu na świeżym powietrzu, bo wiosna. Wiecie, jakiś spacer z psem albo bez psa, rower jakiś, piłeczka po pracy. To poważna sprawa jest. Mamy jakieś dwa tygodnie, by wrócić do formy i przeżyć polskie święto karkówki. Ulubiony długi weekend wszystkich szwagrów.